Cześć moi drodzy, witam was w symulatorze druciarza, czyli Car Mechanic Simulator 2018. A więc co my tu mamy? Wygląda na jakieś BMW, prawda? Obejrzyjmy sobie ten samochodzik. No tak trochę te lampy może BMW, może Audi. Z przodu. Z przodu to bardziej Maserati czy inny Fiat. Chociaż to logo Maserati bardziej nam pokazuje. Co my mamy z nim, słuchajcie, zrobić? Stan auta. Ojoj, już widzę, że mamy tutaj do roboty rozrząd i olej. Także, no moi drodzy, chyba czas go wziąć na podnośnik. A jak już go weźmiemy na podnośnik, no to może być ciekawie. Wiadomo, na podnośnik ze względu na właśnie rozrząd. Także czeka nas dzisiaj dłubanie przy silniku. Więc pierwsze co zrobimy, to wyciągniemy cewki zapłonowe, bo jest to konieczne do zdjęcia pokrywy, moi drodzy, pokrywy rozrządu. Oczywiście śrubki, jak wy lubicie te śrubki. Trzeba się z nimi troszeczkę pomęczyć. Nie ma co, prawda? Ale nie bójmy się. Ta naprawa nie powinna być skomplikowana. A w razie co, jak coś się stanie, to wiecie, najwyżej silnik się rozleci. Przejdźmy sobie może od razu z góry do trybu badania, bo już widzę, że wałki chyba nie są w najlepszej kondycji. Przynajmniej tak to wyglądało. Tu niewiele zobaczymy, bo mamy samą osłonę rozrządu, ale to nic. Przejdźmy do trybu demontażu, prawda? No i tutaj pierwsze co, czym się zajmiemy, to napinaczem paska rozrządu. Wystarczy odkręcić jedną śrubę i napinacz nam schodzi. Potem schodzi nam... Co nam schodzi? Ja już nie pamiętam, kiedyś... Aha! Pasek klinowy, który napędza nam również alternator. Więc my go wyciągamy i ściągamy pasek, kolejny pasek klinowy po prostu. Odkręcamy koło pasowe. Następnie wydaje mi się, że mamy rolkę napinacza, rolkę prowadzącą w zasadzie, nie rolkę napinacza. Dobra. Teraz przydałoby się odkręcić alternator. On się trzyma tylko na dwóch śrubach, więc nie jest to problem. Następnie mamy pompę wody.
No złaź. Dobra. Jedna śrubka cyk, druga śrubka cyk. I możemy przystąpić do ściągnięcia osłony. Tutaj tak troszeczkę niefortunnie nam kamera odjechała, ale to nic. To są tylko, słuchajcie, 4 śruby, żeby się tam dostać. I będziemy mieli podgląd na stan naszego rozrządu, prawda? Tu mamy co? Pompę wspomagania. To raczej nie będziemy tego dotykać. Widzę kółko pasowe. Paska jest w stanie dosyć średnim. Chciałbym je usunąć, bo widać, że one są po prostu skorodowane, ale żeby to zrobić, ściągnijmy pasek. Pasek rozrządu. Nie wiemy, w jakim on jest stanie, jaki on ma generalnie przebieg. Wiemy, że te kółka są do wymiany. Ale wymienimy komplet, moi drodzy, czyli zresztą sami zobaczycie. O, i wałki tutaj. Czy możemy je podejrzeć? Nie. Ale ich stan również nie zachwyca z tego, co tutaj widzę. Tak, obydwa wałki są już po prostu zużyte. Te krzywki są do wymiany na nich. A więc tryb demontażu, ściągamy je. Myślałem, że wiecie, bez tego się obejdzie, jednak nie. <clears throat> Więc przejdźmy do naszego komputera i zamówmy odpowiednie części. Tu będzie głównie robota przy silniku. A więc zaznaczmy sobie silnik i szukajmy paska. Co my tu mamy? Musimy mieć wałki, moi drodzy. Wałki, napinacze. Mamy koła rozrządu, tak? Weźmy dwie sztuki, bo generalnie tyle będzie nam potrzebne. To tak na początek. I pasek rozrządu. Czy gdzieś tu widzimy pasek rozrządu? Mamy łańcuchy. No, łańcuchy tak nie bardzo nas tutaj interesują. Pasek rozrządu. Tylko jaki to teraz był? To jest, moi drodzy, bardzo ważne pytanie. Który to był pasek od rozrządu? Mamy klinowe. Jest pasek rozrządu. To jest chyba ten tutaj najzwyklejszy. Nie jest on drogi. To jest tylko 120 dolców, słuchajcie. Ale potrzebujemy jeszcze pompy wody.
Pompa. Czy mamy pompę wody? Mamy pompę ABS-u, co nas nie bardzo. I zwykła standardowa pompa wody, tak? Myślę, że ona to będzie ta. Tak mi się wydaje. Weźmy ją, ona nie jest droga. I weźmy jeszcze, moi drodzy, napinacz, tak? Mamy napinacz. Też zauważcie, on nie jest drogi, więc komplet rozrządu nie jest jakimś strasznym wydatkiem, a niektórzy wymieniają sam pasek. Zostawiają starą pompę i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie. Przejdziemy zaraz do montażu. Zacznijmy od naszych nowych wałków chociażby, tak? Typ montażu, cyk, jeden wałek. Obydwa mamy stare. Dlaczego tak? A, bo ich nie kupiliśmy, słuchajcie. Ups, zapomniałem. Mój błąd. Trzeba się cofnąć, ale dostawy są tutaj błyskawiczne. Więc weźmy wałek. I mamy wałki. Nas interesuje wałek rozrządu. Sztuk dwie. Zobaczcie, to jest naprawdę taniocha. No, w tym wypadku dwa wałki, no jest troszeczkę drożej, ale okej. Tutaj widać, silnik był no po prostu zajechany, tak? Rozrząd nie był wymieniony na czas, no i stało się jak się stało, także koszta rosną. Ale to wiecie, to już kwestia tego, jak podchodzi do tego klient, tak? Można o samochód nie dbać i później takie wałki dosłownie wychodzą. Dobra, mamy dwa nowe wałki. Założymy sobie potem pokrywę, ale jeszcze musimy założyć nowe kółka, tak? Mamy jedno, cyk. Mamy drugie. Do tego mamy nowy pasek. No, tamten nie był w złym stanie, ale pragnąłbym zauważyć, że nieważne jaki on ma przebieg, tylko ważne ile on ma lat, bo to się normalnie zużywa, prawda? Sobie tak przybliżymy tutaj i lecimy. Jedna śrubka, druga śrubka. Co dalej? Jeszcze dwie na dole, prawda? Co dalej nam przyjdzie? Przyjdzie nam pompa wody. Dobra, pompę wody mamy nową. Tamtą się sprzeda, powie klientowi, że się wymieniło, tak cały komplet. Okej. Dobra, kręćmy ten alternator. On może być w takim stanie, w jakim jest. One naprawdę dużo wytrzymują i można je poddawać, pamiętajmy, przecież regeneracji, tak?
Koła pasowe. Na jedną śrubkę cyk. Rolka napinająca. No, tą jeszcze zostawiamy starą, bo jest w jakimś tam sensownym stanie. Oczywiście pasek klinowy zostaje, ale już mówię, napinacz damy całkiem nowiutki. Chociaż tamten nie był w złym stanie. Dobra, i z góry to i wydaje się, że mamy to wszystko. Jeszcze wystarczy nam założyć, moi drodzy, pokrywę rozrządu, pokrywę głowicy. I te parę śrubek to myk, myk i gotowe, prawda? I mamy pewność, że przez następne 5-6 lat nic się z tym nie stanie. Chyba że zrobimy naprawdę duży przebieg. No tu polecimy troszeczkę po skosie. I zostanie nam jeszcze jedynie co? Założyć cewki. No tutaj te cewki są w stanie... Nie, tego nie sprawdziłem, ale to też zauważcie, że nawet widać. Nie, do cewki trzeba wymienić, słuchajcie. Nie, nie, nie. A ten samochód nie będzie na tym jeździł. Ja nie wypuszczę samochodu z warsztatu z takimi cewkami. Nie, nie, nie. To poczekajcie. Skoczymy sobie do naszego komputera, zamówimy. I od razu cewka. Cyk. Dobrze, że jest wyszukiwarka. No to remont jednak klienta będzie troszeczkę kosztował. 4 sztuki. Dobrze, że to nie jest V10, bo by się facet zapłakał. Tak, jest na przykład V10 TDI w Volkswagenie Phaetonie, gdzie tam jeszcze on, czekajcie, występuje. Występuje on także w Porsche Cayenne, w Touaregu, no i chyba w Audi Q7, o ile mnie pamięć nie myli. Także przy tych samochodach koszta rosną. Dobra. Tak. W ogóle, co mieliśmy zrobić? A, spuścić olej. Także prosta naprawa na dziś. Jeszcze troszeczkę, jeszcze. Idziemy po urządzenie do ściągania oleju, cyk.
Pod podnośnik. I zobaczcie, on sam spuści olej, a ja kiedyś, przyznam wam się szczerze, że szukałem, czy jest taka możliwość. Dobra, olej mamy spuszczony. Odłóżmy sprzęt na miejsce, ale skoro wymieniamy, słuchajcie, olej, filtr oleju też by się przydał, prawda? Filtr oleju. Tylko pytanie, jaki tutaj będzie? Wydaje mi się, że ten. Za 25, no bo to jest silnik akurat czterocylindrowy. No dobra, no to lecimy z tematem. Nie powinno, myślę, być tu większych trudności z jego odnalezieniem. Gdzieś powinien być pod spodem. Tylko gdzie? Jest tutaj. Już go widzę. Ściągamy go, bo domyślam się, że był w nie najlepszym stanie. Tryb montażu. No, też niby był w dobrym stanie. Ale ja, tak jak mówię, robię tak, jak to powinno być, nie? Jak to się mówi, zgodnie ze szkołą, zgodnie ze sztuką. Dobra, opuszczamy auto. No i pora dolać oliwy. Bagnet powinien być tutaj suchy. Jeszcze upewnijmy się, czy nic nie zostało. No, nie ma nic, prawda? Słuchajcie, lejemy oliwkę. Nie ma tutaj parametrów, także nie wiemy, co lejemy. Pewnie jakaś tłusta woda, czy inne dziwactwo. Dobra. Oj, oj. Żeśmy troszeczkę nawet za dużo tutaj podlali. Zobaczmy, jak to wygląda w tej sytuacji. No jest full, jest max. No oczywiście sprawdzimy, jak sytuacja tutaj wygląda. Tak, wszystko mamy zdane. No i nasz dochód znacząco tutaj wzrośnie. Zobaczcie, ile wydaliśmy, ile zarobimy, więc jest całkiem, całkiem nieźle. O! Nie mamy paska klimowego gdzieś. Czemu nikt mi nie powiedział, że oddajemy samochód bez paska? No tutaj klient mógłby być niepocieszony, że mu coś nie działa.
Nie mamy paska klinowego, tak? Typ montażu. I faktycznie zapomnieliśmy o pasku napędzającym alternator. No faktycznie auto mogłoby zgasnąć z powodu takiego, że nie miało ładowania. Dobra, ale skoro tak, no to oddajemy. Wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Więc oddajemy samochodzik i sprawdzimy sobie kolejne zlecenie, którym zajmiemy się przy następnym naszym spotkaniu za tydzień. Także co my tu mamy? Mam nadzieję, że to nie będą hamulce. To są hamulce. To ja rezygnuję z takiego zlecenia. Nie. O, tu jest coś lepiej. To mogę przyjąć. No dobra. To może być ciekawe. Użyjemy wtedy nowego tutaj pewnej nowości, prawda? No ale na początek zbadamy sobie te felgi. No nic po nich nie wynika póki co, ale pokażę wam nowe urządzenia, którymi możemy się bawić, czyli właśnie wyważarkę do opon i montażownię kół. Takie fajne urządzenia, troszeczkę mozolnie się na nich pracuje, ale myślę, że będziecie zadowoleni. A tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć!